Możemy przejść do tematu. W takim razie zacznę od y, tytułowego pytania. Y, Z jakimi problemami spotykają się przedsiębiorcy konopni? Klaudia.
Okej, to może tak generalnie ujmując, przede wszystkim przedsiębiorcy, którzy sprzedają wszelkiego rodzaju produkty pochodzenia konopnego, spotykają się w dużej mierze z brakiem uregulowania tych kwestii w prawie. Niestety, ale nasze polskie ustawodawstwo jest ubogie i w tym zakresie bardzo duże znaczenie mają interpretacje wydawane przez różnego rodzaju organy, o których przedsiębiorcy bardzo często nie wiedzą, bo nie mają skąd wiedzieć. Co mogę powiedzieć, co może Państwa też w jakimś zakresie zdziwić, bo nawet ja nie mam dostępu do tych informacji. De facto ja je pozyskuję w momencie, kiedy moi klienci mają jakieś kontrole albo kiedy przychodzi do nich sanepid i trzeba wyjaśniać pewne kwestie. Więc de facto wtedy pozyskuję te informacje, które potem mogę przekazywać przedsiębiorcom.
Co ciekawe, nie tylko Klaudia nie ma do tego dostępu, ani ja, ale sami urzędnicy nie mają do tego dostępu. Czyli jest sobie jeden powiat, sobie coś wypracuje, w drugim powiecie wypracuje sobie coś innego i tak naprawdę Rzeczpospolita ma około dwieście siedemdziesiąt, trzysta powiatów, nie wiem dokładnie, i w każdy powiat, bo jeśli chodzi o regulacje konopne, to tak naprawdę regionalne sanepidy, które mają zupełnie przypadkowo skrót PiS. I to PiS decyduje tak naprawdę, czyli Powiatowy Inspektorat Sanitarny, o tym, co firma może, czego nie może. Ja bym trochę sparafrazował to, co Klaudia powiedziała, że jest problemem, to jest jednocześnie naszą największą szansą i, i, i składnikiem sukcesu naszej krajowej jednak branży, czyli ta słabość instytucjonalna, jeżeli to jest słabość naszego przeciwnika, bo urzędnik niestety, ja jestem wykształcenia urzędnikiem i było moim marzeniem było zostać urzędnikiem i kiedyś byłem urzędnikiem, natomiast teraz niestety traktuję urzędnika jako no, przeciwnika, bo nie chce on nam pomagać, tylko część z nich wypowiada się jednoznacznie, że nie chce tego w ogóle tej, tej branży. Więc ta, ta rozbieżność regulacji jest problemem, bo ja sobie wypracuję jakiś sposób na radzenie sobie z rzeczywistością, a w innym powiecie już to nie działa, tak? Czyli dwieście siedemdziesiąt różnych firm powinniśmy zakładać. Natomiast jeżeli dochodzi do tego, że się z nimi procesujemy, a trzeba być na to gotowym, to ta słabość organizacyjna jest dobrą cechą, bo oni mają kiepskich prawników.
Mhm. To się zgadza i ja potwierdzam to, co powiedział Maciek, że tutaj czynnik ludzki ma bardzo duże znaczenie. Ci urzędnicy mogą naprawdę mieć różne podejście do tej tematyki. Jeden urzędnik z danego powiatu może mieć podejście bardzo prokonopne, inny może mieć przeciwkonopne. Więc to jest coś, co musicie Państwo uwzględnić w przypadku chęci prowadzenia no, tej działalności na polskim rynku.
A podajcie proszę przykład tej, tych rozbieżności regulacji.
A to trzeba się zastanowić chwilkę.
Tak? A ty, Maciek, sięgasz pamięcią?
No, z, w każdym obszarze jakby trochę co innego, bo czym innym jest susz do palenia, czym innym, więc tu są regulacje celno-skarbowe, gdzie ja nie jestem ekspertem, bo nie sprzedaję rzeczy do palenia, a to, że klienci palą rzeczy, które ja robię, to ja nie mam z tym nic wspólnego. Czym innym są rzeczy C B D-owskie, czyli czy to jest suplement, czy to nie jest suplement. Natomiast mogę przykład podać z samej uprawy, czyli jeszcze zanim kowry przejęły kwestie regulacji dotyczących zakładania ogródków konopnych, no to każda gmina, a gmin mamy dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem, więc było dwa tysiące czterysta siedemdziesiąt siedem różnych interpretacji, no to każda po swojemu sobie zinterpretowała wniosek, czyli wniosek jest na poziomie Warszawy, ustawowy, jak jest napisany wniosek, ale składasz go do lokalnej gminy, gdzie ci ludzie nic kompletnie nie wiedzą o tych konopiach. No i na przykład w naszej gminie, gdzie ja poszedłem do tej gminy, wytłumaczyłem, nie ma problemu, w Elblągu można siać co się chce, gdzie się chce i w ogóle nikt tego nie sprawdza. Natomiast w Zamościu napisali, że w Zamościu nie wolno uprawiać konopi, ponieważ w Zamościu, w przeciwieństwie do reszty Polski, jest młodzież. I to była taka interpretacja lokalna Urzędu Miasta Zamościa.
Co ty nie wiedziałeś?
No, no jakoś tak. Nie wiem. I, i, I to jest, wiesz, nas to śmieszy, ale koniec końców kto, ktoś, jeżeli to chodzi o ogródek działkowy, no to pół biedy, no nie założy tego ogródka, trudno. Są ludzie, którzy bardzo słusznie skarżą te decyzje. Idzie to do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego i Wojewódzki Sąd Administracyjny kopiuj wklej robi stanowisko organu, więc to też jest problem, że sądownictwo dopiero na najwyższym szczeblu ma jakieśkolwiek kompetencje.
Tak. Tak. I sądownictwo na najwyższym szczeblu dopiero tak naprawdę przykłada się do tego problemu, do danego tematu, bo tak jak powiedział Maciej, te wszelkiego rodzaju szczeble, które są pomiędzy tym Sądem Najwyższym, powtarzają to, co mówią organy. Więc z tym trzeba walczyć. A wracając do pytania Mateusza, gdzie ja spotkałam się z różnego rodzaju rozbieżnościami w zależności od tego, jaki sanepid z jakiej miejscowości rozpatruje daną sprawę, to przykładowo wpis do rejestru zakładów. W zależności od danego sanepidu naprawdę wniosek może być rozpatrywany w totalnie odmienny sposób, mogą być wymagania całkowicie abstrakcyjne, odmienne od tych, które żądał inny sanepid z innego powiatu.
Bo tutaj Klaudia ważnego tematu dotyka, że regulacje branży konopnej to nie są tylko ustawa o przeciwdziałaniu narkomanii, bo większość problemów nie bierze się z ustawy o przeciwdziałaniu, tylko jakby prowadzenie firmy konopnej w Polsce jest trudne nie dlatego, że konopnej, tylko że w Polsce. I ogólnie prowadzenie firmy po prostu, bo jakby w różnych miejscach na świecie mieszkałem i nigdzie nie jest, nie wiem, może ta, te Stany rzeczywiście to dziki zachód jest w ogóle, wolna Amerykanka, ale w większości miejsc są jakieś regulacje i tak dalej. I te, te odbieranie zakładów to nie ma nic wspólnego z konopiami, to jest po prostu odbieranie zakładu produkcji produktów spożywczych. I ja na przykład wiem, że w powiecie elbląskim trzeba wszędzie tam, gdzie chcesz wstawić umywalkę, wstawić dwie umywalki, bo przyjdzie pani Ania i się zapyta, gdzie druga umywalka. Że na przykład pisuarów nie może być, bo pani Ania nie lubi pisuarów. Pozdrawiam panią Anię, jest super osobą.
I wiemy, jak to działa. Natomiast idziesz do innego y, powiatu i tam bardzo ogólne przepisy, które napisali warszawiacy, są interpretowane na miejscu w inny sposób. Że jeden powie, że farba może być z Castoramy i byleby była do kuchni, a inny powie, że nie, to musi być specjalistyczna farba trzy razy droższa i możesz się z tym kłócić, ale nie odbiorą ci zakładu.
Nie odbiorą. I to jest fatalne, bo to, o czym wspominaliśmy wcześniej, tutaj jest bardzo ważny ten czynnik ludzki, czyli to, jakie urzędnik będzie mieć podejście i czego będzie wymagał. I na to nie mamy wpływu, po prostu.
Yy, mamy na to wpływ, bo jeżeli podejdziemy bojowniczo i zaczniemy się z nim...
Tak, ale to trzeba mieć y, taką siłę i
Tak, trzeba być... Trzeba po, jednocześnie trzeba być pokornym względem tych urzędników, że jeżeli chce te dodatkowo parę drzwi i ty nie wiesz po co te drzwi, ale wstawisz te drzwi za te trzysta złotych i masz to w dupie i załatwioną sprawę, albo będziesz się bił i bił i bił i nic nie załatwisz tak naprawdę. Ale z drugiej strony jednocześnie ma schizofrenia w tym, co mówię, bo jednocześnie jak już dochodzi do, do tego, że nam, nie wiem, Główny Inspektorat Sanitarny wpisze, że nie możemy sprzedawać naszych produktów, bo grozi nam dwa lata pozbawienia wolności za to. Jak założycie firmę i zgłosicie produkt do G I S-u, dostaniecie takie pismo. To pismo możecie wypieprzyć do śmietnika albo wrzucić do niszczarki, bo to jest zupełnie bezprawne pismo. Oni doskonale wiedzą, że to jest bezprawne pismo i wtedy tak naprawdę już nie trzeba być tym pokornym, tym uległym i tak dalej, tylko wtedy trzeba z tym walczyć.
trzeba walczyć.
Kiedy trzeba walczyć, a kiedy trzeba być pokornym, no to trzeba sobie już wyrobić tak naprawdę doświadczenie.
To prawda.
Okej, lubię panele, gdzie jest Maciek, bo niewiele trzeba robić.
Nie musisz robić, nie?
<laughs> Generalnie też chciałem przypomnieć, że pytania od publiczności bardzo mile widziane. Zapewne są tam gdzieś przedsiębiorcy. Pamiętajcie, że możecie mieć problemy, które Klaudia może rozwiązać, a Maciek może wam doradzić.
A Maciek już je miał.
A Maciek już je miał i, rozwią- i rozwiązał. <laughs> Generalnie chciałem zapytać, bo w sumie jest to chyba ostatnio trochę kontrowersyjny temat, w sumie nawet nie ostatnio. Nawet ty wspomniałeś, że masz produkty, które twoi ludzie palą, ale jakby to nie jest twoja wina. Może nie dosłownie tak powiedziałeś, ale gdzieś tam e, mogłem tak zrozumieć. To jak to jest z tym suszem? Akcyza? Nie akcyza?
I ja jestem, bo znowuż urzędnicy mają swoje interpretacje, przedsiębiorcy też mają swoje interpretacje, więc moja interpretacja jest taka, że jeżeli ktoś sprzedaje coś, co wygląda jak marihuana, pachnie jak marihuana, obok sprzedaje bletki, obok sprzedaje lówki, bongosy i inne rzeczy, to ma płacić akcyzę. To jest wyrób przeznaczony do palenia. I yy, palenie szkodzi zdrowiu, nieważne czy tytoniu, czy suszu, czy trawy z pola.
Oczywiście.
Jeżeli wdychamy do płuc dym, to on nam szkodzi. Owszem, ktoś może powiedzieć, dobra, ale ja waporyzuję, to mniej szkodzi i tak dalej, ale tutaj jakbym się z tym bym nie walczył. Jeżeli produkt, cały marketing jest zrobiony, że to jest do palenia, i mamy wszędzie ziomków z dreadami i powiemy, że to jest do aromaterapii z przymrużeniem oka. No nie, zapłaćmy tą akcyzę. Przy, krótko mówiąc, jeżeli mówimy o, o topach, które są sprzedawane na gramy na, czy, czy, czy prerolsy, no prerolsy nie do palenia. No kto wymyślił prerolsy nie do palenia?
Zgadzam się, że jest to
Natomiast jeżeli mówimy o y, suszu, no jakby podam mój przykład, tak, bo my mamy susz w ofercie, który jest, to jest w, w branży nazywany biomasą konopną, tak, to jest rozdrobniony, mechanicznie zbierany susz, który kosztuje jakieś sto razy mniej i ma na pewno mniej aromatu, mniej, mniejszą wilgoć, mniejsze zalety pod kątem palenia, ale no są ludzie, którzy to palą, natomiast to jest przeznaczone do domowej produkcji ekstraktów, czy tam do czegoś, do zaparzania sobie jako herbatę. W Augustowie jest laboratorium Urzędu Skarbowego, które zbudowali sobie sami w ramach regionalnych interpretacji, które sprawdza, czy wyrób nadaje się do palenia, nie w rozumieniu, czy on jest fajny, czy daje fajny efekt, tylko czy, czy się spala.
Tylko czy się spala?
Więc każda jedna rzecz z tym stołem i z tą butelką i z twoimi spodniami są wyrobami do palenia w rozumieniu Urzędu Skarbowego w Augustowie. Więc ja z wielką, z wielkim smutkiem dostałem decyzję, bo mieliśmy oczywiście kontrolę w zeszłym roku, jak wszyscy mieli kontrolę. Z wielkim smutkiem dostałem kontrolę, która, znaczy decyzję, która zwalnia mnie z płacenia akcyzy, bo miałem nadzieję, że mi ją dowalą i będę mógł pójść do sądu i w końcu coś znowu wygrać. A tak to nie, bo, bo, bo od razu się ten... Bo jeżeli, jeżeli mój susz powinien być objęty akcyzą ze względu na bycie suszem do palenia, to każda jedna herbata przynajmniej w Polsce powinna być objęta suszem, bo nadaje się do palenia.
poddali na starcie.
I są ludzie, którzy palą sobie rumianek czy yerba mate, nie wiem po co, ale to robią. To jeszcze nie znaczy, że jest to wyrób do palenia. Więc akcyza, jeżeli marketing wskazuje na to, że jest to do palenia, tak. Jeżeli jest to biomasa, to nie.
To może ja y, przedstawię podstawy, skąd urzędy w taki sposób interpretują tą tematykę.
Pięknie.
Tak, no niestety akurat zderzyliśmy się z naszymi klientami z tą kwestią i w ustawie mm, niestety podany jest jeden artykuł, który stanowi o tym, że jeżeli coś spala się bez przemysłowego przetwarzania, nawet nie zawierając w sobie tytoniu, no to powinno być opodatkowane akcyzą. I to jest to, co powiedział Maciej. Jeżeli rzeczywiście no, ktoś sprzedaje ten produkt z przeznaczeniem do palenia, prawda, i w taki sposób go mm, powiedzmy marketingowo też przedstawia, no to ta akcyza można by było powiedzieć, że powinna być. Natomiast te stanowiska urzędu są totalnie odjechane, kolokwialnie mówiąc, i abstrakcyjne, bo popadamy w pewnego rodzaju skrajności, gdzie nawet herbata, można powiedzieć, że uległaby spaleniu, w związku z czym co, też powinna podlegać akcyzie? No takie, takie abstrakcje niestety są wśród stanowisk organów naszych. Aha, może jeszcze, przepraszam, że potwierdzę mm, tę kwestię akcyzy, bo mm, tutaj z klientami składaliśmy wnioski o wydanie wiążących informacji akcyzowych.
Natomiast jest jeszcze...
To jest taki dokument wydawany przez Urząd Wrocławski, który jest typowo właściwy do określenia, czy dany wyrób jest wyrobem akcyzowym. No i tam też spotkaliśmy się z taką można powiedzieć, utartą jakąś ścieżką rozumowania urzędników, bo oni odpowiedzieli mniej więcej tak, że ich nie obchodzi to, z jakim przeznaczeniem przedsiębiorca sprzedaje produkt, ich obchodzi wyłącznie to, czy oni, jeżeli dają ten produkt do laboratorium i on się spali bez przemysłowego przetwarzania, no to wtedy podlega akcyzie. Więc totalnie, totalnie niezrozumiałe, natomiast tak to wygląda.
Węgiel też powinien być objęty akcyzą, nie?
Wow.
Natomiast jest jeszcze jeden czynnik, bo ty wspomniałeś o tym spalaniu bez przemysłowej obróbki. Tam ja, ja nie zacytuję wprost, ale jest jeszcze mowa o, o bibułce, tak? Że jeżeli coś jest zapakowane w bletkę, to z definicji jest wyrobem do palenia.
To może mówimy o innym artykule, bo akurat ten z ustawy nie, nie stanowi.
Nie, ale okej. W każdym razie na, na pewno jeżeli sprzedajemy coś w postaci prerollsa, to nie, nie, nie wykręcimy się z tego, że jest to wyrób do palenia, no bo ja, ja mam taką wewnętrzną zasadę, że jeżeli ja jestem w stanie uczciwie sam przed sobą dowodzić coś przed sądem, to będę o to walczyć do ostatniej kropli krwi. Natomiast jeżeli sam nie wierzę w to, że no, jakbym miał prerollsy sprzedawać i nie płacić od tego akcyzy, to wiem, żebym przed sądem nie był w stanie spojrzeć sędzinie w twarz i powiedzieć, że tak, uważam, że to się nie nadaje do palenia. No, zawinięte z, z filterkiem.
Pełna zgoda. <laughs> Też nie rozumiem rollsów bez akcyzy. Chociaż raz spotkałem się z opinią, że bo z tego chcą zrobić fajki. No ale finalnie dalej jest to do palenia, nie? Więc tak jak wspomniałeś, szkodzi nawet z filtrem węglowym, jakkolwiek szkodzi. A kojarzycie jakiś taki najbardziej absurdalny problem, z którym się spotkaliście? Ty z klientem, yy, Klaudia, a ty, Maciek, ze swojego szalonego życia?
Mm, może absurdalny czy nie absurdalny problem, natomiast problemem jest to, że urzędnicy nie informują przedsiębiorców i de facto przychodzą po jakimś czasie z kontrolą. To jest dla mnie absurdalne i tak nie powinno to wyglądać, nie powinien tak wyglądać nasz kraj i to, jak funkcjonuje prowadzenie działalności gospodarczej, bo teraz akurat spotkałam się z wieloma klientami z kontrolami z Urzędu Skarbowego, który kontroluje za okresy sprzedaży dwa tysiące osiemnaście dziewiętnaście i domaga się dopłaty podatku V A T. Więc to jest pewnego rodzaju abstrakcja, że, że przychodzą tak naprawdę po kilku latach i domagają się dopłaty, nie mówiąc, nie informując wcześniej przedsiębiorców. Gdyż żeby była jasność, nie, to nie była sytuacja, gdzie przedsiębiorcy w jakimkolwiek zakresie chcieli oszukać państwo. Te przepisy były niejasne, kwalifikacja była niejasna i to nie jest wina przedsiębiorcy, że, że tego mógł nie wiedzieć.
Tak, no połapać się w wacie to naprawdę trzeba. Jakby autorzy ustawy o watu przyznają, o wacie przyznają, że jej nie rozumieją, bo jeżeli chcemy na przykład chrupka kukurydziano-ziemniaczanego zakwalifikować, to w zależności od tego, jaki jest udział grysiku kukurydzianego, a jaki ziemniaczanego, to jest inna stawka vatu, nie? Więc także to nawet znowuż nie są stricte konopne problemy, tylko po prostu funkcjonowania w Polsce. A z absurdów to ja mogę przywołać jeden duży, drugi mały, mały śmieszny, duży mniej śmieszny, ale bardziej poważny. Jak te gminy znowuż wydawały zezwolenia, to najczęstszym powodem odrzucenia wniosku o uprawę konopi był brak magazynu na makówki.
I musiałeś udowodnić, że masz magazyn na makówki, chcąc uprawiać konopie, więc no, to taka z jednej strony zabawne, tak, no to że abstrakcje, natomiast na dużo większym kalibrze istotności, bo to dotyczyło lokalnych spraw, jednym wielkim absurdem jest unijny katalog nowej żywności, gdzie w dziewięćdziesiątym siódmym roku Unia Europejska, Komisja Europejska stwierdza, konopie posiadają historię spożycia i podpisuje się pod tym Komisja Europejska, po czym w dwa tysiące szesnastym roku pisze, że jednak nie posiada historii spożycia.
Abstrakcja.
No to albo posiada jakby cofanie się wstecz historią, tak, dowodzenie, że jednak nie było, a było. I znowuż tak jak z tym spalaniem, że, że wszystko można było, literalnie traktując ustawę, to wszystko jest produktem do palenia, to tak samo traktując literalnie dyrektywę o nowej żywności, absolutnie wszystko jest nową żywnością. Bo ja kiedyś miałem, ja wcześniej przez chwilę pracowałem w Brukseli, tam jakby w Brukseli lobbying zupełnie inaczej jest odbierany niż u nas. U nas jak ktoś się chce spotkać z kimś z urzędów, to już jest od razu podejrzenie łapówkarstwa, Lew Rywin, te sprawy. A tam jest normalnym, więc ja jako przedsiębiorca miałem prawo przyjść do D G Health, do tej agendy tak jakby na Ministerstwa Zdrowia Brukseli czy Unii i normalnie porozmawiać z nimi. I, i, i oni tam jakby ym, sami przyznawali tak naprawdę, że to jest y, trochę dziwna sytuacja, że nagle zmieniają, cofają coś i tak dalej. A w koniec końców w, w dyrektywie tej y, nowej żywności ona była stworzona pod kątem sztucznego mięsa, pod kątem nanożywności, rzeczy, które naprawdę nie ma historii spożycia, bo literalnie traktując tak, jak się odnoszą do konopi, czyli okej, no przyznają, były konopie, no dobra, był olej z konopi, były te, te zielone części roślin zwierzętom dawane, jedliśmy to mleko, spoko, ale takich olejków jak pan robi, to nie było. Takich dokładnie jak pan robi. No więc idą, idąc tą ścieżką, to jeżeli producent, nie wiem, Lay's robi nowy smak chipsów, to też jest to nową żywnością, bo dokładnie takich Lay'sów o smaku jakiejś tam innej, kurde, cebulki z innym bekonem, to dokładnie takich nie było, więc jest to nowa żywność, czyli dwa miliony euro i pięć lat badań. I nagle jakoś do ziemniaka się tak nie czepiają, jak do konopi, gdzie ta historia spożycia jest. Więc to jest jeden wielki absurd, który ma potężne konsekwencje, bo wiele firm albo się wycofuje z rynku, albo pogarsza swój produkt celowo, żeby nie był rzekomo nową żywnością. A koniec końców w pierwszej linijce czy w preambule tej dyrektywy o nowej żywności jest zapisane, jeżeli przedsiębiorca ma wątpliwości co do historii spożycia swojego produktu, to wtedy go dotyczy ta dyrektywa. Ja nie mam wątpliwości co do historii spożycia, więc mnie nie dotyczy ta dyrektywa.
Zbuntowany Maciek. A, <laughs> a, okej.
Ale sąd stanął po mojej stronie ostatecznie po sześciu latach.
No tak, no wiem, wiem, właśnie, właśnie miałem dopytać.
Właśnie, po sześciu latach. Długa walka.
No tak, sześciu. A powiedzcie, bo generalnie chciałem ciebie, Klaudia, zapytać, no bo jednak susz C B D dość modna rzecz, chociaż chyba już trochę mniej niż jakie dwa lata temu, ale dalej modna.
Co grozi takiemu przedsiębiorcy? Chociaż nawet wcześniej mieliśmy panel, w którym opowiadaliśmy o tychże suszach C B D, że jednak ten polski rynek trochę jest taki średni w te susze, bo dużo się nie zgadza, jest sporo przekroczeń, etykieta mówi zupełnie co innego niż badania i tak dalej. Ale chcę zapytać o uczciwego, fajnego, szczerego przedsiębiorcę, który no gdzieś tam sprzedaje ten susz, jest zero przecinek trzy procent, delikatnie przekroczone, no na przykład zero przecinek trzydzieści sześć.
No niestety tutaj akurat też nasza ustawa, ale też podejście organów prokuratury, organów ścigania jest w mojej ocenie zero-jedynkowe. Ciężko jest z nimi walczyć, bo dla nich ten produkt już jest produktem niedozwolonym i jego sprzedaż, wprowadzenie do obrotu obwarowane jest no tak naprawdę uprawnieniem tych organów do postawienia państwu zarzutów karnych. Więc to jest ważne, bo na to też zwracam uwagę z moimi klientami, że jeżeli przedsiębiorcy sprowadzają te produkty z zagranicy, a w wielu państwach Unii Europejskiej zawartość T H C jest wyższa dozwolona aniżeli w Polsce, więc bardzo ważne jest, żeby się zabezpieczyć przed sytuacjami, kiedy to całkowicie bez państwa winy przyjedzie do was produkt, który ma te przekroczenia. Więc tutaj istotne jest posiadanie różnego rodzaju umów z tymi kontrahentami, że państwo zamawiacie tylko i wyłącznie produkt z zawartością dozwoloną T H C w Polsce, bo to potem pozwala wam na wybronienie się w ewentualnym postępowaniu karnym. Więc tak jak pytałeś, Mateusz, no grozi, grozi dużo, więc istotnym jest też badanie tych produktów. Jeżeli już przyjadą do Polski, jeżeli, albo jeżeli prowadzicie własne uprawy, to je po prostu trzeba badać. Trzeba badać, trzeba sprawdzać tą zawartość. Ja często mówię klientom, że technologicznie no nie posiadam takiej wiedzy, natomiast z tego, co, co wiem i co klienci mi przekazują informacje, to bardzo dużo czynników wpływa na porost tej rośliny, prawda? I tutaj, nie wiem, światło, to raczej Maciej może się bardziej wypowiedzieć, ale światło, za duża ilość wody może też wpłynąć na to, no jaka ta zawartość T H C w roślinie będzie.
Tutaj, jeżeli kogoś to interesuje, to po nas będą może bardziej adekwatne osoby, które się będą na ten temat wypowiadać. Ja tylko zajawię, że w przypadku suszu tego dopalenia, który jest najczęstszym przekrocze-, jakby przedmiotem tych przekroczeń, to tutaj może być taka trudność, że kupimy sobie na przykład dziesięć kilo, gdzie jest tam dziesięć tysięcy jednogramowych topów powiedzmy, zbadamy reprezentatywną próbkę i ona ma poniżej zero przecinek trzy, ale to zero przecinek trzy może oznaczać, że ten top ma zero przecinek dwa, a ten top ma zero przecinek cztery. I teraz wysyłacie to do, w, w detal i teraz jeżeli w sklepie się pojawi jeden top, który ma zero przecinek cztery, to milicjanta nie interesuje, że wyście zrobili reprezentatywną próbę i że średnio się zgadza. Bo to niestety ten jeden będzie miał przekroczenie.
Czyli de facto wtedy jest to traktowane tak, jakby to była zwykła, zwykła. No konopie indyjskie tak samo, ale to wtedy, Klaudia, jest tak samo traktowane takie zero przecinek cztery procent jak siedemnaście? Czy jednak... Yy...
system patrzy troszkę lżej?
Zależy, system patrzy trochę przychylnie, ale to zależy od danej sytuacji, bo w przypadku, kiedy na przykład będzie to tylko i wyłącznie jeden produkt jednogramowy z przekroczeniem, no to ja spotykam się z sytuacjami, gdzie kończy się to umorzeniem postępowania z uwagi na niską społeczną szkodliwość czynu. Natomiast jeżeli okazałoby się, że jest to kilogram produktu, który ma te przekroczenia, no to wtedy już nie ma, nie ma możliwości umorzenia postępowania.
Wtedy od razu nam wpada automatyczny plus pięćdziesiąt procent gratis od siatki za zamiar handlu, tak? Za uczy-, za uczynienie sobie z tego sposobu na życie, Tak. Więc posiadanie znacznej ilości z zamiarem handlu to dwunastak. Yy, więc, yy, od razu jest wysoka, y, sankcja, więc jest ryzyko od razu.
Tak, bo wchodzimy na te wyższe przepisy, jeżeli chodzi o karalność.
Yy. Tu ja nie wiem, ile w tym prawdy, ale słyszałem od iluś osób, że jeżeli jest zero z przodu, to sędzia jednak przychylniej patrzy. Że to, to zero pięć, zero sześć łatwiej jest wybronić, niż jak już jest jedynka z przodu, nie? Bo to
Oczywiście, że tak, no bo jeżeli mamy te przekroczenia takie wysokie, no to wtedy jakakolwiek argumentacja nie wchodzi w grę, no oni jej nie uwzględnią. Natomiast jeżeli jest to gdzieś tam przekroczenie kilku setnych, to tak jak powiedział Maciej, no jest możliwość umorzenia nawet postępowania na etapie postępowania przygotowawczego prowadzonego przez prokuraturę i policję.
są też laicy, dla których te, te zero, jeden, dwa to, to nic nie mówi tak naprawdę, a, ale, ale osobie, której się nie zna, to zero to jest mało, a, a więcej to już jest więcej. Kiedyś mieliśmy w okolicach dziesiątego, jedenastego roku rozmowy z jakimś ministrem sprawiedliwości i dostał tabelę wartości granicznych, które uważamy, że, że to są małe ilości, nieznaczne ilości na własny użytek. No i było L S D podane sto mikrogramów. Powiedział, nie, sto mikrogramów to nie może być. No to jeden miligram, okej, jeden miligram spoko. Przy czym jeden miligram to jest dziesięć razy więcej niż sto miligramów, ale to jest jeden, a tam to jest sto. Więc to tutaj troszeczkę trzeba mieć świadomość tego, że my możemy czasem dzielić włos na czworo tutaj, bądź gówno na atomy, zależy jak to lubi powiedzieć. Znamy się tutaj na tej branży, wnikamy w to, a po drugiej stronie są ludzie, dla których to są gdzieś tam te konopie, słyszeli taki listek taki, to nic na ten temat nie wiedzą. I my czasem wpadamy w taki, że oni na pewno mają na myśli coś tam, że tam jest jakieś drugie dno, a oni po prostu nic nie kumają. Oni mylą mak z, z konopiami, tak? Więc tu o przekroczeniach ja wiele nie wiem, bo, że tak powiem, ja uważam, wybaczcie, jeżeli kogoś to dotknęło, że trzeba być głupi, żeby mieć to przekroczenie. Trzeba nie dopilnować po prostu swojego własnego interesu. Ja też mam to do siebie, że prowadzę firmę zintegrowaną, czyli my sami to produkujemy, albo...
A wiesz, ile ludzi ma przekroczenia? Pewnie wiesz, ale mnóstwo tych suszy.
A ilu ludzi jest głupich, no.
<laughs>
Sorry, ale to jest albo niedopilnowanie swojego interesu, albo celowe tak naprawdę działanie, bo jeżeli ktoś na przykład uprawia dwupienne i usuwa męskie osobniki i później jest zdziwiony, że będzie przekroczenie, no to ja mu od razu teraz powiedzieć, jeżeli będziesz miał dwupienne i będziesz usuwać męskie osobniki, będziesz miał przekroczenie. I później płakanie, że ale, bo ja nie wiedziałem,
Tak, tutaj z Maćkiem się zgodzę w dużej mierze, bo tak jak wspomniałam wcześniej, towary sprowadzane z innych krajów Unii Europejskiej mogą mieć całkowicie inne zawartości, bo tam obowiązują inne przepisy. I kupując ten produkt z zagranicy, bo przykładowo jest tańszy, musimy liczyć się z tym, że potem trzeba no, przyłożyć więcej uwagi do sprawdzenia tego produktu, czy na pewno posiada on takie wartości, które są w Polsce dozwolone.